Cześć, tu Hanna. Jest 13 kwietnia 2021 roku. Jestem w Tokio, w świątyni Kameido Tenjin. Świątynia jest słynna ze swoich wisterii, czyli tych kwiatów, które za mną widać. Fioletowe kwiaty. Są tu przepiękne stare drzewa. Niektóre z nich są uwiecznione na obrazach sprzed 100 lat. Pokażę Wam też zdjęcie z 1910 roku, jak tutaj samuraje i damy w kimonach przechodzili sobie po mostku. Stara świątynia z tradycjami. Dzisiejsze wiadomości będą tradycyjnie w dwóch częściach. Pierwsza część będzie turystyczno-krajoznawcza o zwierzątkach, żółwiach. Żółwie to reptyle. Pierwsza część to będzie bajka dla grzecznych dzieci, a w drugiej części będą poważne tematy, których nie wolno mi poruszać na YouTubie. Tak wyglądała moja codzienna droga do pracy. Najpierw 50 minut do Shinjuku pociągiem, który był maksymalnie zatłoczony. Potem przesiadka, dwie przesiadki i do Kameido. W dzikim ścisku, dzikim tłoku, a dzięki covidianizmowi, proszę bardzo, jakie warunki. Pusto w pociągu. Przesiadka na stacji Shinjuku. Przesiadka na stacji Shinjuku. Puściuteńko. Covidianizm ma swoje dobre strony. Linia Chuo. W czasie pandemii ludzie chyba naprawdę wymarli, bo ich tu nie ma. Pusto. Pustki. Co to jest? Jedziemy Do Kameido. Szczęśliwie w epoce covidiańskiej ludzie znikli z pociągów. Tak jak zawsze prosiłam wszechświat, żeby było pusto w pociągach.
ご乗車 ありがとう ございます。電車は東京行きです。お降りの際はお忘れ物、落とし物なさいませんようご注意ください。
Jestem jedyną osobą, która nie ma namordnika.
次は四谷、四谷です。降り口は右側です。
A nikt się mnie nie czepia.
東京メトロ丸の内線、南北線はお乗り換え。The next station is 四谷。
Jest otwarte okno w pociągu. Nosimy maski, a mimo to jest tylko ułamek, ułamka ludzi, którzy kiedyś jeździli tym pociągiem. Czyli co to znaczy? Ludzie wymarli.
The next station is Ochanomizu, JC3. The doors on the right side will open. Please change here for the Sobu Line local service, the Marunouchi Subway Line, and the Chiyoda Subway Line.
Jak słyszycie, stacja Ochanomizu. Przesiadka.
秋葉原、浅草橋、両国、錦糸町方面ご利用のお客様、向かい側3番線から発車いたします。魚沼行きご利用ください。
Stacja Ochanomizu, czyli woda na herbatę. Przesiadamy się. Dojeżdżamy do Ryogoku, tam gdzie są zawody sumo. O, tutaj widać. Trochę było widać dach. O, widać, widać. Stacja Kameido w całej swojej okazałości. Tutaj mamy napisane znakami. Pierwszy znak jest na żółwia, a drugi na drzwi. Wrota żółwi. Zaraz pójdziemy zobaczyć te żółwie. Zobaczymy, czy jeszcze są tutaj żółwie z Kameido. O, są.
To są żółwie Kame. Od ich nazwy jest nazwa tej stacji, tego terytorium. To jest bardzo stara część Tokio. Mnóstwo starych domów, gęsto zabudowana i dość ohydniutka, prawdę mówiąc. A co wiemy o żółwiach? Żółwie, rząd owodniowców z gromady zauropsydów, Sauropsida, lub według linneuszowskiej klasyfikacji rząd z gromady gadów, Reptilia. Idę w kierunku świątyni. Nigdy tutaj nie byłam. Przez 6 lat pracowałam w tym miejscu. 6 lat pracowałam w Kameido i nigdy nie wybrałam się do świątyni, nie wiedziałam o jej istnieniu. Tak to się żyje w Japonii, jak się pracuje. A tutaj chyba budka telefoniczna, relikt z zamierzchłej epoki. Zabytek historyczny. O, znalazłam wejście do świątyni Kameido Tenjin. Kameido Tenjinja napisane białymi znakami. Historyczne miejsce, bo tutaj był most, przepiękny most w tej świątyni, uwieczniony na wielu starych obrazach. I mam nawet zdjęcie z 1910 roku. To ten most, na który się tutaj wchodzi, ale zobaczymy go z boku. Ten most jest uwieczniony na słynnych obrazach. 12 scen z Tokio sprzed 100 lat, 150 lat temu. Wiele osób przychodzi tu fotografować te piękne kwiaty.
Zastanawiałam się, o czym mogłabym opowiedzieć, żeby to się odpowiednio podobało na YouTubie i żebym nie dostawała gróźb karalnych, o czym powinien być program. I doszłam do wniosku, że będę opowiadała bajki. Dziś będzie bajka o smoku wawelskim. Smok wawelski był gadem. Gady są przeurocze, cudowne, słodkie, takie słodziaki. Smok wawelski mieszkał sobie pod Wawelem. Życzył sobie jedynie do konsumpcji, życzył sobie dziewic, życzył sobie zjadać ludzi i wypijać ich krew. Ale jeden zły mężczyzna, który był szewcem, Szewczyk Dratewka, wpadł na bardzo nieprawidłowy pomysł. Wręcz można powiedzieć myślozbrodnię, która dzisiaj doczekałaby się prawidłowej oceny, prawidłowej cenzury, prawidłowego cancel, cancel culture, prawidłowego potępienia tak jak się należy. Nie wiem, czy pamiętacie czasy stalinizmu, początków PRL-u. Wtedy należało potępić kogoś, kto miał nieprawidłowe poglądy, nie myślał tak jak wszyscy, nie myślał zgodnie z linią partii. No więc w takich czasach stalinizmu lub tak jak teraz mamy, bo to się niczym nie różni, w takich właśnie czasach Szewczyk Dratewka zostałby właściwie potępiony i cenzurowany. Musiałby uciekać z YouTube'a, musiałby uciekać na Rumble, albo musiałby uciekać na BitChute, albo musiałby publikować swoje filmy w jakichś wielu innych miejscach, ale nie wolno tego robić w głównym nurcie. W głównym nurcie należy się zachwycać tymi wszystkimi ideami, które Komitet Centralny nam zachwala w mediach głównego nurtu. A ten zły, przerażający Szewczyk Dratewka, bardzo dziwnie się zachowujący i popełniający myślozbrodnie, zrobił rzecz następującą. Szewczykowi Dratewce nie podobało się, że gad, smok wawelski zjada dziewczynki. No nie wiemy, dlaczego mu się to nie podobało. Przecież Komitet Centralny to zatwierdził, a ten Szewczyk Dratewka nie zgodził się z tym. Wypchał skórę owcy Wypchał siarką, postawił przed grotą smoka. Smok, kiedy wyszedł, zobaczył owcę. Wiecie, może to być zawsze owca, baran. W dzisiejszych czasach nie zapominajcie, że musi jeszcze mieć maseczkę na mordce. Inaczej smok nie ruszy. Więc szewczyk Dratewka zrobił taką złą rzecz. Postawił tą owcę przed grotą smoka. A smok, kiedy wyszedł, pomyślał, że to na śniadanko ktoś mu coś przyszykował i zjadł sobie tą owieczkę. Po czym okazało się, że strasznie mu się chce pić, coś go pali w przełyku. Myślał sobie, czy to nie korona, czy to nie jest jakaś choroba. Chyba jestem chory, bo coś mnie pali w przełyku. Ach, rety, rety, co to? Podbiegł do Wisły, zaczął pić z tej Wisły i tak pił, pił, aż pękł. I tak się skończyły gady w czasach smoka wawelskiego. A morał z tej bajeczki? Nawet mały szewczyk, jeden z nas, ten od tych myślozbrodni, może zrobić różnicę. Może spowodować, że ten czy ów gad pęknie. Ups, koincydencja. Serdecznie pozdrawiam. Obejrzyjcie sobie parę scen z przepięknie pachnącego Kameido. Kameido to było moje dawne miejsce pracy. Pracowałam tutaj 6 lat i nawet nie wiedziałam, że ta świątynia istnieje. Bo kiedy pracujemy, kiedy się zajmujemy bieganiem na kółku, nie jesteśmy świadomi, nie pamiętamy, że świat istnieje, nie umiemy stanąć, nie umiemy się rozejrzeć dookoła. A taka byłam kiedyś, tak mi się przytrafiło, że przez 6 lat ja nie byłam świadoma, że taka przepiękna, przepiękna świątynia z przepięknymi wisteriami tutaj jest. Obejrzyjcie sami, zachęcam. Wisterie niesamowicie pachną. Pachną jak jaśmin. Coś niesamowitego.
Tak wyglądają wisterie w Kameido. Serdecznie pozdrawiam. Obejrzyjcie też drugą część. Link pod spodem. Pa!